Punkt A, czyli f od x równa się każdej liczbie rzeczywistej iloczyn tej liczby przez liczbę pomniejszoną o 3. Czyli mamy x, x minus 3. To jest nasz zbiór funkcji lub inaczej x kwadrat minus 3x. Czyli to jest rozwiązanie podpunktu A. Podpunkt B. Zbadać, ile rozwiązań ma takie równanie. Czyli x kwadrat minus 3x plus 3 ma być równe 0. Liczymy deltę, czyli delta jest 9 minus 12, jest to minus 3. Skoro delta jest ujemna, to to równanie nie ma rozwiązań.